Kate i William przylapani na rzeczy omawiali przed koronacja. Kate Middleton przyciagnęła uwagę Brytyjczyków podczas koronacji Karola I. Uwagę zwracal nie tylko jej ubiór i detale, którymi przyozdobila głowę, ale przede wszystkim jej zaskakujący zwrot w stronę ksiecia Williama. Tuż przed procesja koronacyjna, wyruszająca z opactwa westminsterskiego, Kate miała bowiem ostrzec Williama. Kamery uchwycily krótka wymianę zdań między małżonkami. Wydawało się bowiem, że Kate wygląda na zatroskana. I nic w tym dziwnego, bo koronacja była wyjątkowo wydarzeniem dla całej rodziny królewskiej. Eksperci czytający z ruchu warg orzekli, że księżna Walii zwróciła się do ksiecia Williama z krótkim komunikatem na chwilę przed startem procesji. Miała wówczas przypomnieć mu o tym, by zachował ostrożność. Profesjonalny czytelnik ruchu warg, Jeremy Freeman, powiedział Daily Star, że Kate zwróciła się do Williama i powiedziała tylko: uważaj na suknię. Mężczyzna wierzy, że następca tronu odpowiedział uspokajająco, nie martw się, mam to, lub zlapalem. Ostatecznie żaden z nich nie miał kłopotu z odświetnymi szatami, które przywdziali na koronację Karola I. Potajemne szepty wymieniane z Williamem to nie jedyny sekret Kate. Polski lekarz gwiazd Krzysztof Gojdź. Mężczyzna w rozmowie z Plotkiem przyznał, że żona Williama wypróbowała na sobie kilka zabiegów, które pomogły jej zachować młody wygląd. Twarz odświeżona drobnymi zabiegami medycyny estetycznej. Brak zmarszczek mimicznych wokół oczu i na czole sugeruje delikatne ostrzyknięcie toksyna botulinowa tzw. Baby botox. Delikatnie palniejsze usta bez zmarszczek to efekt wstrzyknięcia kwasu hialuronowego. Ale w minimalnej ilości, aby nie zmienić kształtu, ale przywrócić im młodzieńczy wygląd i koloryt. Również policzki po 40 roku życia zmniejszają się, co jest spowodowane resorpcja kości twarzoczaszki i tkanki tłuszczowej podskórnej. Myślę, że tu również mógł być wstrzyknięty kwas hialuronowy, aby delikatniej w sposób naturalny przywrócić objętość policzków, wyjawił Gojdź.